Witam dzisiaj wszystkich na omówieniu filmu Kompletnie Nieznany. Kompletnie Nieznany to jest film w reżyserii Jamesa Mangolda, w roli głównej Timothée Chalamet. Opowiada on o życiu Boba Dylana, jest filmem biograficznym. Więc zaczynajmy. Pierw trzeba opowiedzieć o tym, jak wypada Timothée Chalamet. Timothée Chalamet wypada bardzo, bardzo dobrze. Jeśli wcześniej ktoś tak jak ja nie był przekonany do jego aktorstwa, no to w tym filmie myślę, że się przekona. Choć myślę, że nie jest to takie ideal, idealna rola, ale naprawdę świetnie odegrał Boba Dylana. Co do reszty obsady, no to mamy tutaj Edwarda Nortona w roli Pete'a Seegera. I on wypada też bardzo, do-, bardzo dobrze i to jest to, co wcześniej on nie grywał, czyli taki trochę pierdółkowaty, pierdółkowata postać. Potem mamy Boyda Holbrooka w mniejszej roli, czyli znany z Narcos i z ostatniego Indiana Jonesa aktor. No, ja go tutaj w ogóle nie poznałem, więc, więc bardzo mu dobrze wyszło, choć myślę, że to nie jest jego no, najlepsza rola. Mamy też Monikę Barbaro, którą mo- możecie znać z filmu Top Gun Maverick. Ona zagrała Joan Baez i świetnie jej to wyszło. I to myślę, że takie z ciekawszych postaci jeszcze jest Elle Fanning, ale ja jej kompletnie nie znam, więc tutaj możecie sobie sami dopowiedzieć, gdzie ona grała, bo ja nie pamiętam, może coś z nią widziałem, ale nie jestem pewien. Co do fabuły. Fabuła opiera się na życiu Boba Dylana, choć to nie jest całe życie. I to mi się podoba, bo przede wszystkim często się zdarza, że ktoś w biografiach muzyków, aktorów czy jakichś innych nam próbuje sprzedać całe życie jego. A tutaj kompletnie tego nie ma. Zaczynamy od jego, od wycieczki Boba Dylana do chyba Nowego Jorku, gdzie odwiedza e, e, muzyka, zaraz wam powiem, muzyka Woody'ego Guthrie i wtedy zaczyna się jego kariera sceniczna.
Co i tutaj mamy niestety problem, bo pierwsza połowa według mnie totalnie nie wie, co, co chce zrobić. Nie ma takiego ustanowienia, co jest, co jest osią konfliktu, co może być w przyszłości osią konfliktu między postaciami. Nie ma tego też, co, do, dokąd zmierza Bob Dylan i dopiero klaruje się to w drugiej połowie. I myślę, że przez to pierwsza połowa jest trochę nudniejsza, może nawet nie nudniejsza, tylko taka trochę nie wiadomo, dokąd zmierza ten film. Druga połowa jest znacznie według mnie lepsza, bo już wiemy, co jest osią konfliktu między postaciami, dokąd chce zmierzać Bob Dylan, mniej więcej, choć to nie jest wyjaśnione jakoś super, ale, ale mniej więcej wiemy, co chce osiągnąć. Więc druga połowa filmu jest znacznie lepsza. Co do warstwy muzycznej, myślę, że tutaj w tych czasach to tak praktycznie nie ma w ogóle w żadnym filmie z tym problemu. Na przykład występy sceniczne są świetnie oddane. Timothée Chalamet, choć nie oddaje stuprocentowo tego, jak Bob Dylan śpiewał i czasami trochę wychodzi z tej roli, to jednak myślę, że bardzo dobrze mu to idzie. Jeśli chodzi o zdjęcia, montaż, myślę, że jest bardzo dobrze, choć brakuje na pewno tutaj jakiejś takiego szaleństwa, takiego jak na przykład był w Elvisie czy w Rocketmanie, gdzie mieliśmy... Rocketman to w ogóle był ciekawy film, bo to był musical, można powiedzieć, z Eltonem Johnem. A tutaj mamy no, taki bardziej przyziemny, normalny film i trochę brakuje tego szaleństwa. Ale może do Boba Dylana to pasuje, może, może to bardziej pasuje tak do tej postaci. Na pewno są ładne zdjęcia, nie ma co wybrzydzać. Myślę, że film jest koherentny, nie jest rewelacyjny, ale jest koherentny i może wciągnąć, może wciągnąć. Tylko myślę, że od drugiej połowy bardziej wciąga. Więc w każdym bądź razie zapraszam na film i o jego ocenę. Dziękuję Wam za uwagę. Na razie.